Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie snapshota, tym razem kolejna wersja snapshota dziewiętnaście W trzynaście, tym razem B. Jest to oczywiście poprawkowy snapshot, który co ciekawe wprowadza kilka ciekawych zmian, które powiem szczerze mi się bardzo podobają, ale o tym za chwilkę się dowiecie. Chciałbym wam również podziękować za dużą ilość łapek w górę pod poprzednim odcinkiem, to dużo dla mnie znaczy, ale to oczywiście swoją drogą. Tymczasem życzę wam wszystkim miłego oglądania. Po uderzeniu w dzwon, pillagerzy, którzy są w pobliżu, będą podświetleni, tak samo jak po strzale spektatora. Efekt pojawia się po chwili po uderzeniu w dzwon i trwa około dwie trzy sekundy. Towarzyszy temu fajny dźwięk. Został zaktualizowany interfejs handlu z wieśniakami. Powiem szczerze, ten bardzo mi się podoba. Pozwala zaoszczędzić troszkę czasu, ponieważ nie musimy kolejnych ofert przeklikiwać, aby znaleźć tę, która nas interesuje, tylko z lewej strony sobie od razu ją wybierzemy. Co ciekawe, po kliknięciu w ofertę automatycznie rzeczy, które są potrzebne do wymiany z naszego ekwipunku, trafiają bezpośrednio do okna handlu. Teksturka bloku kwarcu uległa poprawie, od teraz nie zlewa się z wersją wygładzoną. Oraz myślę, chyba warto wspomnieć o tym, że w poprzedniej wersji tego snapshota, czyli trzynaście A, zostały usunięte z menu głównego splasze związane z Notchem, czyli głównym twórcą Minecrafta. Wszystkiemu winne są jego wpisy na Twitterze. Dzieli się on tam często swoimi opiniami oraz swoim światopoglądem. Wpisy są bardzo kontrowersyjne i jego wypowiedzi mocno bulwersują środowiska lewicowe. Microsoft postanowił odciąć się od jego kontrowersji i usunąć splasze z głównego menu. Moim zdaniem ten krok jest zwyczajnie głupi, w końcu gdyby nie Notch, Minecrafta by nie było. Jaki by nie był, jest on w końcu ojcem tej gry. No cóż. Dobrze, moi kochani, na dziś to byłoby na tyle. Mam szczerą nadzieję, że taki poprawkowy snapshot wam się spodobał. Mi szczerze mówiąc bardzo. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych moich produkcjach. Cześć!